Bywa, że czujesz, jakbyś nie istniał, jakby twoje ciało było tylko pustą powłoką, a ty sam stoisz z boku, jakbyś oglądał własne życie z daleka. Ruchy, słowa, czynności, wszystko odbywa się, ale bez emocji, bez prawdziwego zaangażowania. Każdy dzień jest jak odbicie w lustrze, które nie pokazuje tego, kim naprawdę jesteś. Obserwujesz, jak ludzie przeżywają swoje chwile, jak śmieją się, płaczą, kochają, a ty po prostu jesteś, ale już nie czujesz. Serce bije, ale jakby nie naprawdę. Myśli przychodzą i odchodzą, a ty tylko na nie patrzysz, bez siły, by je zatrzymać. I choć wszystko wokół ciebie tętni życiem, w twoim wnętrzu panuje cisza, która jest tak głośna, że staje się nie do zniesienia. Jesteś jakby w zawieszeniu, w martwym punkcie, gdzie czas płynie, ale ty nie potrafisz poczuć, że wciąż go przeżywasz. Wiesz, że nie powinieneś się tak czuć, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz znaleźć tej części siebie, która jeszcze by czuła. Każdy dzień zdaje się ciągnąć, nie przynosząc żadnej ulgi. Czujesz się, jakbyś stał na zewnątrz swojego życia, jakby to wszystko działo się obok ciebie. Wciąż są ludzie, którzy cię kochają, ale nie potrafisz sięgnąć po ich uczucia, jakbyś już nie wiedział, jak być częścią tego świata.